Hejka, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Euro Truck Simulator 2 i jeżeli Wam się filmik spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. No i tak, dzisiaj wybierzemy sobie kurs, na przykład z Gdańska do... A nie, tutaj nie, bo będzie mi ciężko tytuł napisać. Z Gdańska do... Niechaj będzie. Może po Hiszpanii, Francji? A nie, wolę gdzieś tak Niemcy. Nie, bo też za trudne nazwy. O, Lipsk, Erfurt. Telefon mi się ładuje, więc zdjęcia nie zrobię, ale Lipsk, Erfurt. Czy jest taki kurs? Kurs? No niestety nie ma. Także muszę z niego zrezygnować. No i może po Rosji. Sosnowy Bór. Sosnowy Bór. No. O, Helsinki. Sosnowy Bór. Helsinki. O. Miód 20 tonów. Sosnowy Bór, Helsinki, miód 20 tonów. Taki kurs wybierałem. Minuta 30, a nie, Narwa Helsinki. Narwa Helsinki, miód 20 tonów, 4 godziny. O, tak wyglądam. O, także tutaj przepłyniemy sobie, łatwa trasa, także jedziemy bez przedłużania. Więc hop, okej. No i jedziemy. Fajna trasa. Także ja już tutaj kiedyś jechałem. No, także jedziemy. Dobra.
I czerwony, i zielony.
I kolejny czerwony. Film będzie trochę trwał dłużej. Wow. Tramwaj, patrzcie, ojo. Ho, ho. Tramwaj. O, jedzie. Uuu, Jeszcze jestem trochę chory, ale już jest lepiej, bo mam katar, gardło, ale już jest lepiej. <clears throat> O, tramwaj, patrzcie. <laughs> Trzy tramwaje. Patrz. Uuu. Tramwaje. Tramwaje, tramwaje. A, znak przewróciłem. <laughs> I będziemy płynąć tym statkiem. Wow, jaki on jest ładny. O. Gdzie ja mam? To czekajcie. Chyba tam. No i gdzie ja mam? No i czemu mi nie pokazujecie? O co wam chodzi? No nie, no ja tu muszę nawrócić, bo... Nie, nie, nie. Mi nie pokazujecie. A, ja chyba wiem. Ja chyba wiem. Muszę się sam domyślić. Dobrze się domyśliłem? Chyba. Aha. Aha, dobra. Ja tylko żartowałem, żartowałem, oczywiście. No.
Już jesteśmy na miejscu. Także kierunek Helsinki, odjazd. No. Uch, 15 minut już tu siedzę. He, he, he. Odkryto miasto Helsinki z Narwy do Helsinek. I za chwilę tam koło nazwy Helsinek dojedziemy. O nie, jadę pod prąd. Nie rozumieć. Nie rozumiem. 4-godzinowy kurs trwa 16 minut? Że co? Aż tyle? No dobra, więc jeżeli po prostu wam się filmik spodobał, zostawcie, nie wiem, tyle, znaczy nie wiem, wy tyle pewnie nigdy mi nie dacie, no ale no nie wiem, jak co najmniej, żeby było, nie wiem, tam z 5 łapek do góry, więc łapeczka do góry, subskrypcja i komentarz. Ja tutaj skręcę w lewo i już za chwilę tylko muszą mnie przepuścić, bo ileż można... O, tam tramwaj jechał. Wow, jak fajny. O ja, taki zielono-pomarańczowy. No, ile was, ile was. Stop, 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 stop. No stop, chłopcy. No i co, jak ja mam się tam zmienić? Dobra. Trudno. Nie zrobiłeś mi miejsca. Trudno. Mogłeś mi zrobić miejsce. Mogłeś mi zrobić miejsce. No gdzie? Gdzie? Kolejnego? No chyba będę musiał, bo się nie zmieszczę po pierwsze. No to trudno, no. Trudno, no, trudno, trudno. No i kursik zaliczony. Narwa Helsinki Miód 20 tonów. Także hej! Jutro farming.